Adrian, rozmawiamy pięć dni po porażce w Grajewie. Co tak na chłodno było przyczyną porażki z, Gra- z Warmią?
No, straciliśmy dwie bramki po stałych fragmentach gry, więc myślę, że to skupienie przy rzutach rożnych. No, widać, bo chłopak wykonywał je bardzo dobrze, bił je w światło bramki. No, wszyscy staliśmy w polu karnym. No, no myślę, że to było główną przyczyną. No, żadnych innych takich sytuacji groźnych sobie nie stworzyli.
Nie było tak, że pomyśleliście, że skoro wygraliśmy z nimi ostatnie siedem spotkań, to teraz pójdzie łatwo i mecz sam się wygra?
Nastawialiśmy się, że będzie to ciężkie spotkanie. No, jest to ciężki teren. Nie wiem, nie myślałem o tym, że jeżeli poprzednie siedem spotkań z Sokół nie, Sokół nie przegrał nigdy z Grajewem, że teraz będzie to łatwe spotkanie. No, nastawialiśmy się na, na walkę, no ale tak jak wyszło, jak wyszło.
Wrócił koszmar spotkań z początku wiosny, kiedy traciliśmy bramkę po wznowieniu gry i nie potrafiliśmy na nią szybko odpowiedzieć. Z czego to wynika według Ciebie? Brak koncentracji, motywacji?
No myślę, że tak, no, ten, zawsze ten początek trzeba przetrwać te, te pierwsze minuty, żeby wejść w ten mecz jak najlepiej pozytywnie. No nie wiem, no myślę, że tak jak, tak, tak jak powiedziałeś, to ten brak koncentracji jest, jest główną przyczyną tego.
Stałe fragmenty gry już trenowaliście w tym tygodniu?
Zawsze mamy w czwartki, więc dzisiaj na treningu się skupimy na tym elemencie.
Aha. Przed nami mecz z ostatnią w tabeli Granicą, który chyba już musimy wygrać.
Nie widzę innej opcji. To będzie, musimy wysoko wygrać i żeby następny mecz do Wikelca pojechać podniesioną głową i z, z wielkim zaangażowaniem.
Twoje szanse na wyjściową jedenastkę w tym meczu wzrosły, bowiem z powodu kartek będzie pauzował Michał Jankowski. Jak według Ciebie wolisz grać w pierwszej jedenastce, czy tak jak w meczu z Concordią wejść i uczestniczyć w akcji bramkowej?
Nie no, za każdym razem wychodząc na trening myślę, żeby jak najlepiej się pokazać trenerowi, żeby mnie <clears throat> wystawił w pierwszej jedenastce.
Prywatnie z zagranicznych klubów kibicujesz Barcelonie, czy podobnie tak jak oni po słabszych występach wróci, wrócimy na ścieżkę wysokich zwycięstw?
Tak, tak myślę, że tak będzie.
Końcówka w Hiszpanii będzie pasjonująca, trzy ekipy walczą. Jak myślisz, kto będzie mistrzem?
Bezapelacyjnie Barcelona.
To jak już jesteśmy przy typerze, to teraz czas na naszą lokalną piłkę. Typer dwudziestej siódmej kolejki. Start Działdowo, finisz Parkiet.
Dwójka.
M K S Ełk, Concordia Elbląg.
Remis.
L K S Łomża, Warmia Grajewo.
Jedynka.
M K S Korsze, G K S Wikielec.
Remis.
K S Wasilków, Huragan Morąg.
Dwójka.
Rominta Gołdap, Wissa Szczuczyn.
Jedynka.
Znicz Biała Piska, Olimpia Elbląg.
Dwójka.
I Sokół Ostróda, Granica Kętrzyn.
Jedynka.
I kogo wskazujesz do kolejnej rozmowy?
Piotr Piceruk.
Dzięki.